Wypadek na S pięć między węzłami Konarzewo-Chomęcice a Stęszew. Proszę zobaczyć, jaki korek. Cały tranzyt puszczany jest drogami lokalnymi. A S K pusta. A jak tu widać, są pachołki, nie można wjechać na S K. I cały ruch jest skierowany tutaj na drogi poboczne. Ewidentnie coś się musiało stać tutaj na S C. Że ani w jedną, ani w drugą stronę nie jadą. Musimy przeczytać w necie. Ładny, ładny koreczek. To się nam delikatnie tutaj zjazd zakorkował, kochani. Fiu, fiu, fiu. Oczywiście zostaw subskrypcję i jazda.